Film jest podzielony na części: wprowadzenie do krycia, krycie, odpoczynek i początek nowej gry wstępnej. Lwy te żyją w dobrych warunkach w Śląskim Ogrodzie Zoologicznym. Samiec urodził się pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w lizbońskim zoo, Portugalia. Suczka urodzona dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku przyjechała do Katowic z Brna osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W języku łacińskim podgatunek tego lwa nazywa się Panthera leo bleyenberghi, inne nazwy to lew katangski, lew angolski i lew południowoafrykański. W Śląskim Ogrodzie Zoologicznym nazywany jest lwem angolskim.
Lwy szybko łączą się w pary. Mają dwadzieścia pięć sekund.
Lew angolski występuje w południowo-zachodniej Afryce, Namibii, Angoli, Demokratycznej Republice Konga, zachodniej Zambii, zachodnim Zimbabwe i północnej Botswanie. To jeden z największych podgatunków lwa afrykańskiego. Ich ciało i futro mają niepowtarzalny kolor. Lwy rozmnażają się przez cały rok, ale szczyt ich liczebności przypada na porę deszczową. U nieciężarnych samic ruja rozpoczyna się szesnaście dni po zakończeniu poprzedniej.
W tym momencie lew zaczyna opiekować się samicą. W końcu, jeśli samica nie jest gotowa do krycia, ze względu na jej czułość lew może uzyskać od niej dość delikatne pęknięcie łapą. Inna sprawa, że lwica jest skłonna do miłości, wtedy reaguje na pieszczoty partnera specjalnym ruchem bioder w górę. W męski sposób mocne trzymanie zębów. Lwy rozmnażają się przez cały rok. U kobiety nie będącej w ciąży ruja rozpoczyna się szesnaście dni po zakończeniu poprzedniej. W tym momencie lew zaczyna się do niej zalecać. Średnio co piąta ruja kończy się ciążą. Podgatunek ten rzadko występuje nie tylko w przyrodzie, ale także w ogrodach zoologicznych. Obecnie we wszystkich ogrodach świata jest tylko siedemdziesiąt siedem przedstawicieli tej subpopulacji, z czego siedemdziesiąt trzy w Europie. Lwy angolskie mogą całkowicie zniknąć z ogrodów zoologicznych w ciągu najbliższych dziesięciu lat. Sytuacja ta znacząco wpływa na ryzyko całkowitego wyginięcia lwów angolskich, gdyż uniemożliwia potencjalne uzupełnienie zdewastowanej populacji żyjącej na wolności osobnikami z ogrodów zoologicznych. Zmniejszenie się liczby osobników zdolnych do rozrodu stało się ważnym powodem podjęcia przez Śląski Ogród Zoologiczny działań związanych z rozrodem tego podgatunku lwa. drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w zoo przyszły na świat cztery młode lwiątka, dwie samice i dwa samce.
Lwy angolskie żywią się głównie dużymi zwierzętami, takimi jak zebry, G N U i guźce. Żywią się także padliną, często polując na inne drapieżniki. Zdarzały się przypadki ataków lwów na słonie. Lwy angolskie piją po każdym posiłku, zwłaszcza podczas upałów. Było wiele podobieństw między metodami używanymi przez lwy do polowania na słonie, a metodami powszechnie stosowanymi do polowania na bawoły. Taktyka ta polegała na tym, że najpierw dostrzeżono marudera lub najwrażliwszego członka stada, a następnie okrążono wybrane zwierzę. Następnie lwy atakują w grupie. Jedna lub więcej lwic wskakuje od tyłu lub na bok, wspina się na grzbiet, orientując się wzdłuż kręgosłupa ofiary. Lew, umieszczony wyżej za kręgosłupem, znajduje się za uszami słonia na tyle daleko do tyłu, że nie można dosięgnąć go z wyciągniętą trąbą i nieustannie gryzie ofiarę w okolicy kręgosłupa. Słoń pada na kolana, a następnie przewraca się na bok w wyniku ostatniego śmiertelnego ugryzienia kręgosłupa. Innym podejściem było polowanie w drodze najazdu, co powoduje zamieszanie i wpędza stado słoni w stos. Często kończy się to upadkiem lub oddzieleniem jednego słonia. We wszystkich przypadkach zastosowano atak od tyłu, a nie od przodu. W jednym godnym uwagi przypadku samotny samiec lwa zderzył się z młodym słoniem z niemal pełną prędkością i siłą wystarczającą do przewrócenia go na bok. To był jedyny raz, kiedy lew został zraniony przez słonia podczas polowania, gdy ofiara upadła na napastnika. Powstały uraz głowy został zarejestrowany jako przypadkowy, a nie wynik kontrataku słonia. To nie jest zdjęcie, lew się nie poruszył i stał w tej pozycji ponad dwie minuty. Musiał być smutny, bo miał dwie lwice. Odpocznij przez dwadzieścia minut i będziesz mógł ponownie się połączyć.